Przekrój osiowy walca jest kwadratem. Bok tego kwadratu ma długość równą 4 cm. Widzimy to na rysunku. Musimy podać promień i wysokość walca. Wysokość walca to jest odcinek łączący dwie podstawy. Więc zapiszemy, że h równa się 4 cm. Natomiast promień w podstawie policzymy z tej informacji. Zobacz. Tutaj mamy podaną długość średnicy okręgu. Więc zapiszemy, że skoro to jest średnica, a średnica to jest podwójny promień, to ten podwójny promień ma długość równą 4 cm. No i teraz dzielimy obustronnie równanie przez 2 i otrzymujemy promień o długości 2 cm. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!